Będziemy biegać.
Jeździć na nartach.
<laughs> No.
Biegać na nartach, jeździć na nartach.
Tak, taki jest plan.
Jesteśmy w Wysokiej Wsi na Wzgórzach Dylewskich, gdzie odbywa się czternasty bieg Sasinów na trasie dziesięć kilometrów. Biegamy dwa kółka, jedno kółko ma cztery tysiące dwieście metrów, czyli trzeba przebiec troszeczkę ponad dwa kółka, żeby ukończyć bieg. Oficjalnie zgłosiło się osiemdziesięciu dwóch zawodników, ale czy ktoś biega nieoficjalnie, nie wiem, jest duża mgła, być może tak, na pewno ktoś się tutaj, e, ukrył jeszcze, prawda? E, Formuła biegu jest inna niż zawsze, nie ma wspólnego startu, jest start ruchomy między godziną dziesiątą a piętnastą, trzeba przebiec trasę. Jak widać, większość zawodników przyjechała rano. E, Chodzi o to, że zmienia się pogoda, idzie duże ocieplenie, jutro ma być prawie plusowa temperatura, więc próbujemy wykorzystać ostatnie, ostatnie warunki śniegowe, które umożliwiają bieg w komfortowych warunkach.
No, tak jedziemy po prostu we dwójkę, żeby pooglądać, bo
Jest ładne widoki są, także chcieliśmy zobaczyć.
Co ciężko? Mega ciężko, jeszcze chyba nie biegałem w takich ciężkich okolicznościach przyrody, ale my w Polsce mamy cały czas ciężko, a więc trzeba się do tego przyzwyczaić.
Bardzo dobrze, super.
Pierwszorzędnie.
A widać coś w ogóle?
Pierwszorzędnie, widać.
Bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Zważywszy, że ostatnie lata nie było zbytnio do tego okazji. Także dzisiaj jest, pomimo to, że śnieg się już topi, ale jest naprawdę bardzo fajna zabawa. Polecam. Ci, którzy są, na pewno są zadowoleni. Ci, którzy nie przyjechali, niech się zazdroszczą.
Dwa czy ile kółek?
Jak tam czas?
czterdzieści trzy.
No, półtorej godziny.
I co, dobrze?
Dobrze.
Gdzie to widać, w którym miejscu, żeby tak, co, co widzi kamera, widzisz? Zobacz, żeby, o ja tak będę jechał, nie? O tak trochę, trochę, o lekko pochylony będę, nie?
Tak, tak.